Ten podcast powstaje dzięki Wam. Jeżeli podobają Wam się odcinki, zostawcie łapkę w górę i kliknijcie subskrypcję lub obserwuj, a dodatkowo możecie postawić mi kawę. Link znajdziecie w opisie. XXI wiek kojarzy nam się z progresem technologicznym i nie tylko. Zauważcie, że jak coś dziwnego dzieje się na świecie, to lubimy sobie tak powiedzieć, ale że w XXI wieku takie rzeczy, no kto by to widział? Ale mam wrażenie, że ten XXI wiek to chyba zaczyna nas delikatnie przerastać, zwłaszcza jak wchodzimy do sklepu. Trendem w ostatnich latach, jak zauważyliście, są kasy samoobsługowe. I ja nie wiem, co jako ludzkość zrobiliśmy złego, ale musiało być to naprawdę grube, że pojawiły się wśród nas te ustrojstwa. Ja nie ukrywam, często z tych kas korzystam i dlatego wiem, jakie to jest zaszyte w środku zło. Z kasjerką w sklepie to jeszcze się jakoś dogadasz, pani sama zna kod na pieczywo, zapyta o dowodzik jak trzeba i większych problemów ogólnie nie będzie. Kasa samoobsługowa natomiast zrobi wszystko, żebyśmy przypadkiem nie wyszli za szybko ze sklepu. A jeszcze jak są kasy pozostawione same sobie, bez pracownika sklepu, to wtedy mamy kumulację wszelkiego zła. Komunikaty w stylu w strefie pakowania jest artykuł, który nie powinien się tam znaleźć, czy artykuł został zabrany ze strefy pakowania, to już jest nasza codzienność. Kiedy kasa zaczyna krzyczeć, pojawia się w nas tak silna bezradność, że czasami wręcz ze łzami w oczach rozglądamy się po sklepie w poszukiwaniu pomocy. Tej często po prostu nie ma, a pracownik, który akurat kasuje produkty na tradycyjnej kasie, niespecjalnie ma ochotę po raz 55 w ciągu tego samego dnia i godziny podchodzić do działu kas samoobsługowych. I tak sobie czekamy, a komunikat jak mantra jest powtarzany w kółko i nie daje nam zapomnieć, że jednak coś zrobiliśmy nie tak. Inna sytuacja jest, gdy kupujemy coś za lekkiego, jak na przykład drożdże. Wtedy kasa nie załapie naszego produktu, mimo że go zeskanowaliśmy, i będzie powtarzała, żeby włożyć artykuł do strefy pakowania. No przecież on już tam jest, mówimy sobie w szczycie złości, zabierając i ponownie odkładając produkt do strefy pakowania. Oczywiście to nic nie daje, ale znalazłem na to patent. Jak kupujecie coś takiego jak drożdże albo inne lekkie rzeczy, to zawsze bierzcie ze sobą coś cięższego, jak na przykład guma mamba. Wrzucajcie to razem z tymi drożdżami, a potem gumę elegancko na półeczkę możecie odłożyć. Działa? Sprawdziłem. Problem znika. Jest jeszcze jedna ukryta komenda, taki easter egg, taka niespodzianka. Pojawia się on przykładowo, kiedy kupujecie jabłka czy banany albo cokolwiek innego na wagę. Tam ogólnie trzeba ten produkt na wagę położyć, kliknąć co to jest i odłożyć do strefy pakowania. Jednak jak się okazuje, czasami na ekranie pojawiają się pozycje, które są wycofane ze sprzedaży. I tutaj na nas wszystkich jest haczyk. Przykładowo, wiecie, wszystkie jabłka w zasadzie są jednakowe, a jeżeli nie mają naklejki na sobie, to nie ma opcji, żebyśmy wiedzieli, co to są za jabłka i jakie na kasie mam sobie wbić. Więc z reguły kończy się to tak, że klikamy, jakie nam się tam jabłka wydaje i odkładamy je do strefy pakowania. Można się tutaj jednak zdziwić, bo kiedy klikniecie nie te jabłka, kasa zaczyna wrzeszczeć, że ten artykuł został wycofany ze sprzedaży. Nie wiem, czy w tym momencie powinniśmy uciekać, czy jak, ale w sumie kasa się nie zwiesiła, więc produkty można skanować dalej, nie przejmując się za bardzo.
Schody zaczynają się, kiedy klikniemy, że chcemy przejść do płatności. I tu cię mam! Nie puszczę cię dalej i wzywam asystenta, mówi ucieszona ze swojego kolejnego triumfu nad nami kasa samoobsługowa. Pracownicy na szczęście nie za bardzo się czepiają, że chcieliśmy kupić produkt, którego już na sklepie nie ma i sprawa jest załatwiona, ale jakoś za każdym razem w tym momencie czuję się, jakbym chciał sklep na przykład na jabłko za 43 grosze oszukać. I to nie jest absolutnie przyjemne uczucie. Nie, nie, nie. Podsumowując, kara za nasze złe uczynki jako ludzkości została spakowana w komputer i wstawiona do sklepów jako kasy samoobsługowe. Strach pomyśleć, co będzie następne, chyba że nie dożyjemy, bo kasy samoobsługowe się na tyle zbuntują, że już w ogóle nie będą chciały nam produktów sprzedawać, a jedyne, co będziemy słyszeć, to, że w strefie pakowania jest artykuł, który nie powinien się tam znaleźć.